Cześć, dzień dobry, witam Was z tej strony Justyna w mediach społecznościowych Pani od Tarota. Jest mi niezmiernie miło, że widzimy się tutaj na kolejnej prognozie miesięcznej. Tym razem jest to prognoza na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego. Prognozę tradycyjnie robimy dwiema taliami. Większą talią sprawdzamy tak zwaną energetykę ogólną, kolektywną, czyli takie zdarzenia i energie, które mogą pracować gdzieś w tle. Ta energetyka kolektywna jest taka sama dla dwunastu znaków zodiaku, natomiast mniejszą talią sprawdzamy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania. Pamiętajcie, kochani, że są to czytania ogólne, dopasowane do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Jeżeli macie pytania indywidualne, jeżeli chcecie skorzystać z odpowiedzi od moich kart, to zachęcam do zajrzenia na moją stronę internetową. Tam jest pełna oferta, z której możecie korzystać. Tymczasem zapraszam już na prognozę. Dobrze, kochani, to spójrzmy na energię dla dwunastu znaków zodiaku, na energię kolektywną na kwiecień dwa tysiące dwudziesty piątego. Dobrze, kochani, to spójrzmy na te karty w energetyce ogólnej, kolektywnej na kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Trójka monet, rycerz buław, siła, dziesiątka monet. Tutaj są podkreślone przede wszystkim wątki związane z takimi sprawami ziemskimi, z materią, z organizacją, z finansami, z pracą. Natomiast też w tych kartach widać taką dosyć wyraźną cezurę i tak naprawdę ona wypada gdzieś w połowie miesiąca i do połowy miesiąca też z kontekstu astrologicznego. Tutaj w retrogradacji będzie jeszcze Wenus, będzie Merkury, więc tutaj w tej pierwszej połowie miesiąca mogą mieć w szczególności przy współpracach miejsce różnego rodzaju przewartościowania, zmiany układów, zmiany konfiguracji. Tutaj ta pierwsza połowa kwietnia może być jeszcze nie do końca tak stabilna. Tą stabilizację wniesie nam dopiero druga połowa razem z przejściem Słońca do, do znaku Byka, który będzie właśnie tutaj podświetlał to, co materialne, to, co tak naprawdę chcielibyśmy długofalowo podtrzymywać. To jest taka ogólna interpretacja, natomiast całościowo, energetycznie te karty zapowiadają się naprawdę całkiem obiecująco. Tutaj mogą być fajne potencjały, natomiast trzeba będzie je dostosować do siebie, do swojej indywidualnej sytuacji.
I patrząc na te karty pojedynczo, ten początek kwietnia w trójce monet może wnosić, że tutaj może mieć miejsce jakaś intensyfikacja współprac. I to, kochani, mogą być współprace zawodowe, to mogą być współprace przyjacielskie, to mogą być współprace w grupach ludzi nad różnego rodzaju projektami. I mówiąc projektami, no czasami to będzie skręcanie mebli z Ikea, bo mnie też mm, bardzo często ta trójka monet dosłownie pokazuje taką aktywność, że coś w cudzysłowie budujemy. Tak jak te postacie na karcie budują makramę, tak my możemy skręcać meble, składać szafkę, robić coś na drutach. Dajcie znać w komentarzu, co to będzie dla Was. Natomiast ten wątek współprac zarówno zawodowych, jak i przyjacielskich, partnerskich jest tu mocno podkreślony. To też mogą być wszelkiego rodzaju prace remontowe. Tutaj działamy w grupie, działamy kolektywnie i dzięki temu uzyskujemy lepszy efekt, tak zwany efekt synergii, niż bylibyśmy w stanie uzyskać w pojedynkę. Natomiast to, co jest ważne, to to, żeby zadbać o dobrą komunikację, żeby wszystkie w cudzysłowie trybiki w danej współpracy, wszyscy członkowie grupy wiedzieli, jaka jest ich rola, do czego długofalowo zmierzają, jaki jest ten cel. Tradycyjnie trójka monet jest o budowaniu katedry, czyli czegoś większego niż my sami, więc kochani, zadbajcie o to poczucie celu i sensu. I jednocześnie, tak jak powiedziałam, tutaj te, ta pierwsza połowa miesiąca może podlegać różnego rodzaju ruchowi pod kątem dostosowania tych współprac maksymalnie pod siebie i to się różnie może materializować. Czasami to będzie o tym, że niektóre osoby się odłączą, stwierdzą, kurczę, to nie jest dla mnie, ten projekt nie jest dla mnie. Czasami to będziecie wy, czasami to będzie ktoś inny. Czasami to będzie o jakiejś zmianie formy. Być może będziecie się komunikowali w inny sposób niż dotychczas. Tutaj mogą być dosłownie zmiany konfiguracji przy współpracach, w szczególności też przy współpracach zawodowych, bo tutaj, kochani, też jest możliwy taki scenariusz, że w kwietniu jest troszeczkę tak, że już się witał z gąską, już zakładał jakieś scenariusze pracowo-zawodowo, ale tu jeszcze ta połowa kwietnia będzie przynosiła weryfikację i mogą być właśnie zmiany układów i dopiero końcówka kwietnia wniesie w tych tematach finansowo-zawodowych więcej jasności, na czym tak ostatecznie stoicie. Natomiast ten drugi tydzień kwietnia może, kochani, wnosić właśnie zmiany konfiguracji, wytransferowywanie się dosłownie z pewnych przedsięwzięć, czy to przez Was, czy przez inne osoby. Wszelkiego rodzaju zmiany formy, ale też może wnosić podróże i w ogóle ten układ kart na tą pierwszą połowę miesiąca może wnosić tutaj jakieś też wspólne wyjazdy w takim gronie przyjacielskim, w gronie paczki znajomych, podróże, przy których każdy będzie robił coś, ktoś sprawdzi loty, ktoś poszuka hoteli, ktoś jeszcze zrobi, powiedzmy, listę tego, co trzeba spakować. Różnie się to może układać, natomiast współprace przy wyjazdach też są możliwe. Ponadto też, kochani, tutaj dla części osób może być tak, że tę współpracę za pośredniczą też mm, kontakt z jakąś osobą w typie rycerza buław, to może być zarówno mężczyzna, jak i kobieta, to może być taka osoba energiczna, która nie waha się, tylko rusza naprzód, która działa.
I taka osoba może Wam bardzo mocno energetycznie wybijać w tym drugim tygodniu kwietnia. Natomiast jeżeli szukacie kogoś do relacji, to to są często takie osoby, które jeszcze się nie wyszalały, więc tutaj warto sprawdzać, jak to się konkretnie będzie manifestować, czy chcecie długofalowo tego samego, bo często ten rycerz buław to jest bardziej taka energia romansowa niż na stabilną relację, chociaż tutaj faktycznie mamy takie karty, które mogą to troszeczkę modyfikować, więc sprawdzajcie. I jednocześnie też może Was dosłownie nosić też w szczególności w tej środkowej części miesiąca pod kątem wszelkiego rodzaju aktywności fizycznych. Tutaj możecie chcieć wychodzić na rower, na rolki, na spacery, ro- wykupować karnet na siłownię, żeby tutaj zadbać o zdrowie. I w trzecim tygodniu kwietnia mamy kartę siły i ta siła po pierwsze może wnosić takie ugruntowanie, bo tutaj w tym trzecim tygodniu z tej retrogradacji już wyszły dwie planety osobiste, wyszła Wenus, wyszedł Merkury, my już jesteśmy po różnego rodzaju introspekcjach, po przemyśleniach i tutaj możemy to doświadczenie integrować. Karta siły dosłownie mówi, że masz w sobie siłę do tego, żeby sobie w różnych sytuacjach radzić, żeby radzić sobie z tym, co się pojawia. I ta siła może być szczególnie istotna, jeżeli będzie chodziło właśnie o jakieś kwestie finansowe związane z majątkiem rodowym. To może być w cudzysłowie dosłownie siła spokoju. Natomiast przekazem z tej karty na ten trzeci tydzień kwietnia jest to, że nieważne co się będzie pojawiać, Ty sobie z tym poradzisz, bo masz już wystarczająco dużo zintegrowanych doświadczeń, tylko właśnie pamiętaj o swoich wartościach i nie rób nic na siłę. Ponadto tutaj też być może w tym trzecim tygodniu kwietnia będzie dla Was wybijała, kochani, jakaś inspirująca kobieta. Kobieta, która ma bardzo dużo życiowych doświadczeń. Czasami to może być osoba starsza, a czasami to będzie taka osoba, która być może faktycznie fizycznie będzie młodsza, ale będzie miała zebrane tyle doświadczeń, że obdzieliłaby trzy życiorysy. Być może taka osoba będzie tutaj zapośredniczona też przez jakieś struktury rodzinne, rodowe i być może od takiej osoby będziecie się uczyć, czerpać, wyciągać jakieś w cudzysłowie wartości. Natomiast całościowo ten trzeci tydzień kwietnia jest o tym, żeby pamiętać, że masz tą siłę, masz te zasoby, ze wszystkim sobie poradzisz. Przesłaniem tej karty, kochani, jest to, żeby uwierzyć w siebie. I końcówka miesiąca w dziesiątce, w dziesiątce monet to jest bardzo fajna energia. To jest dosłownie taka energia zbierania plonów z tych działań, które wcześniej zostały podjęte. To jest karta pozytywnych rozliczeń. Więc tutaj po pierwsze mogą do Was też spływać dobre informacje w temacie finansów, w temacie pracy. Tutaj też jeżeli szukacie w ogóle pracy, kochani, to tak jak powiedziałam, może być taki scenariusz, że już się witał z gąską, jeszcze będą jakieś przetasowania, ale koniec końców pod koniec kwietnia stoicie na mocnych nogach i macie wynegocjowane całkiem dobre warunki, przykładowo zatrudnienia. Tutaj mogą się też pojawiać jakieś premie, jakieś finanse z tytułu pracy, którą wykonaliście kiedyś, no przykładowo zrobiliście tłumaczenie, czekaliście długie miesiące, Aż Wam tą kasę wypłacą, voila, oto się te pieniądze tutaj będą materializować. Ponadto też pod koniec miesiąca mogą wybijać właśnie kwestie rodowe, rodzinne związane z majątkiem rodowym, rodzinnym i warto przy tym będzie w cudzysłowie wystać. Tutaj dosłownie przychodzi do mnie to słowo wystać. Nawet jeżeli Ciebie będą denerwowały te niekończące się dyskusje na temat podziału gruntu po dziadku, czy tego, do kogo ma trafić komoda po babci, to podejdź do tego na spokojnie. Pamiętaj o tym, że nie musisz nic robić na siłę, że ze wszystkim sobie poradzisz i wystój te rozmowy. Natomiast całościowo mam poczucie, kochani, że tutaj w finansach też mogą do Was dobre informacje trafiać. Czy to właśnie o wypłacie jakichś zaległych należności, premii, wynagrodzeń, czy właśnie o lepszych finansach, ale też możecie po prostu chcieć dedykować środki na jakieś wydarzenia rodzinne, rodowe, no przykładowo na pięćdziesiątkę rodziców, urodziny cioci Irenki, czy urodziny Waszych dzieciaków, tak żeby one miały te wspomnienia za piętnaście lat, że było super, były baloniki i ekstra tort. No tutaj te kwestie rodzinne, rodowe są mocno podkreślone. Mogą one się też manifestować w taki sposób, że ktoś będzie się do Was uśmiechał i przyjdzie do Was w cudzysłowie z interesem zapytać przykładowo o jakąś pożyczkę. Wtedy też pamiętajcie, stójcie przy sobie, zabezpieczcie się tak, jak tego potrzebujecie. Tak te karty wyglądają. Dla mnie te energie są naprawdę fajne, obiecujące. Tutaj jest dużo potencjału, w szczególności dla osób, które chcą poprawić swój status majątkowy, materialny, szukają pracy. I oczywiście zaraz zobaczymy jeszcze w kartach dla poszczególnych znaków zodiaku, jak to wyjdzie. Natomiast ta energia kolektywna jest bardzo fajna i ten scenariusz pracowy już tutaj omówiłam. Jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj mamy rycerza buław, który może odnosić się zarówno do mężczyzn, do kobiet, takich po trzydziestce, rzutkich, takich sprawczych, energicznych. To może być osoba właśnie zapośredniczona przez znajomych, przez jakieś grono przyjacielskie i być może Wy się też, kochani, będziecie decydowali tutaj na inwestowanie w relacje z taką osobą, natomiast przyglądajcie się, bo standardowo rycerz buław no to jest ta osoba, która jeszcze się nie wyszalała, która jeszcze szuka przygód, więc tutaj może być tak, że to będzie na chwilę, że to będzie przejściowe. Natomiast dla osób, które szukają partnerki, jest też pokazana kobieta w typie siły. Taką osobę, kochani, możecie poznać gdzieś w podróży i taka osoba może mieć bardzo mocno już poukładany swój światopogląd, może być nastawiona na budowanie długofalowych relacji. Jeżeli jest to właśnie kobieta, może być spod znaku lwa, ale przede wszystkim to jest osoba bardzo bogata w życiowe doświadczenia i tak jak powiedziałam, to może być osoba młodsza, ale z bardzo bogatym życiorysem i taka osoba będzie tutaj raczej nastawiona na budowanie czegoś długofalowo. I zaraz jeszcze zobaczymy na karty dla poszczególnych znaków zodiaku.
Dobrze, kochani, i spójrzmy, co dla naszych astrologicznych wag w kwietniu. Dobrze, kochani, to spójrzmy na karty dla naszych astrologicznych wag na relacje na kwiecień. Siódemka buław, pustelnik, rycerz buław. Patrząc na te karty, tutaj dynamika jest taka, że początek miesiąca może wnosić jakieś konflikty i przepychanki. Potem wagi mogą mieć takie poczucie, że są troszeczkę osamotnione, że tutaj jest więcej tego czasu solo, ale pod koniec miesiąca te sprawy relacyjne ruszają. Tutaj mogą być jakieś intensywne spotkania, być może wyjazdy, być może, droga wago, jeżeli jesteś solo, jeżeli jesteś singlem, to też się tutaj jakaś energia romansowa pojawia. To jest taka ogólna energetyka i spójrzmy na te karty pojedynczo. Ten początek miesiąca jest w jakichś napięciach i tutaj możecie mieć takie poczucie, że jakoś przeciągacie linę z innymi, że są jakieś tarcia, jest jakaś niewygoda. Natomiast uważaj, droga wago, sprawdzaj, czy ty się jakoś nadmiarowo też tutaj w cudzysłowie nie uruchamiasz, nie odpalasz, czy nie przeinterpretowujesz różnego rodzaju komentarzy, uwag w relacjach, bo może być tak, że będziesz troszeczkę walczyć z wiatrakami i to może skutkować jakimś poczuciem osamotnienia. Więc kochani, sprawdzajcie, czy Wy macie w tych relacjach napięcie, jakie macie myśli, czy może macie takie poczucie, że wszystko musicie robić sami, bo jak Wy nie zrobicie, to reszta świata Wam nie pomoże, bo to może być trudne i właśnie może skutkować pewnego rodzaju defensywnością. I też, kochani, uważajcie tutaj w tych początkach miesiąca, bo właśnie możecie mieć w relacjach takie poczucie przeciągania liny. Pilnujcie tego, żeby nic nikomu na siłę nie udowadniać. Jest to też spójne z tym kontekstem astrologicznym, ponieważ jeszcze do połowy miesiąca Wenus, która włada znakiem wagi i jednocześnie włada relacjami, będzie w, re- w retrogradacji, czyli w ruchu wstecznym. I z jednej strony ta retrogradacja to jest taki moment spojrzenia do wnętrza, zastanowienia się nad swoimi relacjami, a z drugiej strony po prostu może wnosić właśnie takie poczucie tarcia w tym obszarze relacyjnym i tutaj to tarcie jest dosyć mocno pokazane. I w środkowej części miesiąca możecie jeszcze mieć taki moment na wyciąganie z tego czasu retrogradacyjnego wniosków, na wyciągnia, wyciąganie wniosków też z tych sytuacji, które miały miejsce wcześniej. Tutaj możecie się zastanawiać, czego w relacjach chcecie, a czego już zupełnie nie chcecie. Jednocześnie może być tak, że coś się tutaj w spotkaniach, w jakichś ustaleniach relacyjnych będzie opóźniać, odraczać, przeciągać. Tutaj spotkania mogą się przesuwać bardziej na końcówkę kwietnia, mogą nie dochodzić do do skutku. Ktoś się w ogóle na spotkanie z Wami może spóźnić i też może to właśnie skutkować jakimś przeciąganiem liny, jakąś utarczką. I jednocześnie wagi mogą mieć poczucie pewnego osamotnienia. Więc też, kochani, przyglądajcie się temu, pamiętajcie, że macie sprawstwo i możecie tutaj po ten kontakt z innymi sięgać. I pod koniec miesiąca ta atmosfera się zmienia, tutaj robi się dużo bardziej dynamicznie i z jednej strony wagi mogą chcieć wychodzić do ludzi na różnego rodzaju imprezy, być może na, na jakieś aktywności sportowe. Też może Wam bardzo mocno wybijać jakiś mężczyzna w typie rycerza buław. To jest taka osoba w okolicach trzydziestki, której wszędzie jest pełno. No, to może być instruktor mm, ścianki wspinaczkowej, jakiś instruktor pływania, trener fitness. To często bywa w cudzysłowie taki adrenalinowy chłopiec, który ma dużo energii, natomiast jeżeli jesteś, droga wago, singlem, jeżeli jesteś solo, to często to są osoby, które jeszcze się nie wyszalały, to bywa taka przejściowa energia romansu raczej na chwilę, bo rycerz buław pojawia się, zawraca nam w głowie i dosyć szybko z naszego życia znika, więc tutaj, kochani, sprawdzajcie, czy to dla Was i z jakimi intencjami dana osoba przychodzi, natomiast ktoś taki może się materializować. Ponadto ta końcówka miesiąca dla wag też może upływać pod znakiem różnego rodzaju wyjazdów, przejazdów. Być może macie zaplanowany jakiś urlop, który zahaczy o majówkę, być może gdzieś się tutaj będziecie, kochani, przemieszczać i wytransferowywać. Ale też może być tak, że na fali tutaj jakiegoś przeciągania liny, różnych um, przemyśleń wewnętrznych, wagi postanowią się z pewnymi relacjami pożegnać, wytransferować z nich, czy przynajmniej zmienić konfigurację, w jakiej do tej pory w relacjach funkcjonowały. Tak to, kochani, wygląda i tak jak powiedziałam, jeżeli jesteście singlem, jeżeli jesteście solo, to ja tutaj mam raczej jakieś przelotne romanse i flirty bardziej niż potencjał na długofalową relację. Natomiast jak zawsze pamiętajcie proszę, że jest to energetyka ogólna dopasowana do Waszego znaku słonecznego, więc weźcie z niej to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie resztę. Natomiast jeżeli jesteście zaciekawieni, jak to może wyglądać u Was pod kątem tego, kiedy znajdziecie miłość, jaki być może macie zapis w horoskopie urodzeniowym, to zapraszam do konsultacji mojej oferty na zapisanie się na sesję analizy horoskopu, czy być może na sesję tarota, wykupienie rozkładu Miłość dla singla, po to, żeby sprawdzić, jak to może w Waszym indywidualnym przypadku już konkretnie pod Was wyglądać. I spójrzmy na pracę. Dziewiątka buław, ósemka kielichów, trójka kielichów. Patrząc na te karty, mam poczucie, że w tym obszarze zawodowym wagi zdecydują się odchodzić Z pewnych przedsięwzięć, z pewnych projektów, być może rezygnować z pewnych zajęć, które bardzo Was nużyły i Wam ciążyły. I pod koniec miesiąca w związku z tym możecie tutaj doświadczać większej lekkości i łatwości w tych zadaniach zawodowych. To jest taka ogólna historia, ale patrząc na te karty pojedynczo, ten początek miesiąca w dziewiątce buław wnosi tak zwane zmęczenie materiału. Być może będzie się to dodatkowo składało z tą dynamiką przeciągania liny, tego, że inni jakoś mogą Was drażnić. Natomiast tutaj, droga wago, w początkach miesiąca w obszarze zawodowym zadbaj o to, żeby zadbaj o zdrowy sen, czystą głowę, nawodnienie, zadbaj o siebie, o swój organizm, bo tu dosłownie mamy kartę zmęczenia materiału. Ty wiesz, jak tą pracę wykonywać, natomiast masz już za dużo. Być może jesteś przebodźcowany, przebodźcowana. Jesteś po prostu tutaj zmęczony i to zmęczenie może powodować, że z pewnych przedsięwzięć zawodowych chcesz się wypisywać. I może to być też wynik tych przemyśleń w czasie retrogradacji, bo na środkową część miesiąca jesteście pokazani w karcie odchodzenia od tego, co już Wam nie służy, więc mogliście tutaj poprzyglądać się tej swojej działalności zawodowej, wyciągnąć wnioski i możecie chcieć w tej środkowej części miesiąca odchodzić od tego, czego nie lubicie, z czegoś rezygnować i czasami to będzie jakieś pojedyncze zadanie, pójdziecie, pogadacie z przełożonym, pogadacie w zespole, jak to inaczej poukładać, żeby danego zadania nie robić, bo ono po prostu jakoś jest dla Was niewygodne, ale czasami to może być szersze, może to być o jakiejś zmianie ścieżki zawodowej, może to być o zmianie schematu działań, no przykładowo, droga wago, do tej pory nie odmawiałeś, nie odmawiałaś, brałeś na siebie dodatkowe rzeczy, a teraz stwierdzasz, że będziesz z tego rezygnować. I jednocześnie, kochani, jeżeli jesteście w jakichś procesach rekrutacyjnych, to też ta pierwsza połowa miesiąca może tutaj przynosić zmęczenie i jednocześnie raczej jakieś rozwiązywanie tych procesów. Tutaj te energie mogą się rozpras- rozpraszać, rzeczy mogą nie dochodzić do skutku. Tutaj również w tej środkowej części miesiąca mm, jakieś spotkania zawodowe mogą nie dochodzić do skutku. Ponadto może być też tak, że ktoś z Waszych współpracowników, czy być może mm, klientów będzie na jakimś urlopie, będzie niedostępny i tutaj trudno będzie o różnego rodzaju ustalenia. I ta energetyka zmienia się na dużo korzystniejszą pod koniec miesiąca. Tutaj możecie mieć powody do radości, do świętowania. Być może właśnie pozbyliście się tych zadań, być może ta końcówka kwietnia będzie troszeczkę lżejsza, być może udało Wam się do zespołu wyrekrutować tą długo wyczekiwaną osobę i ta praca będzie się inaczej rozkładać. Tutaj w cudzysłowie dosłownie może płynąć, natomiast przestrogą z tej karty, przestrogą i prośbą z tej karty jest to, żeby tutaj mimo wszystko zachowywać w tej pracy zawodowej powagę, dbać o ten profesjonalny wizerunek i podchodzić właśnie profesjonalnie do obowiązków, nie bagatelizować ich. Tak to wygląda i spójrzmy na finanse.
Ósemka monet, śmierć, as kielichów. Kochani, kwiecień w finansach może dla wag przynosić jakieś istotne transformacje, przewartościowania i nowy emocjonalny początek, więc zapowiada się bardzo ciekawie i patrząc na te karty pojedynczo, ten początek miesiąca jest pokazany po pierwsze w jakiejś skrupulatnej analizie finansów. Tutaj wagi mogą chcieć się koncentrować na tym, co mają, ile mają, ile nie mają i być może te wnioski będą Was właśnie prowadziły do jakichś przeformułowań, że chcecie inaczej, że jakiś etap się już zamknął i że możecie sobie pozwolić na nowe. I jednocześnie ta ósemka monet może też wnosić, że tutaj, droga wago, będziesz pracować, żeby wypracować jakiś zysk. Ten zysk w ósemce monet to jest dosłownie ilość czasu poświęconego na pozyskiwanie zarobków do tych zarobków. Czyli tu jest dosłownie płatność za godzinę, za wykonaną pracę. Tutaj wagi mogą nawet siedzieć jakieś w cudzysłowie nadgodziny, żeby dodatkową kasę zarobić. I ten środek miesiąca przynosi tutaj jakieś istotne zmiany. Być może na końcu tej retrogradacji Wenus, która odpowiada też za pieniądze, za finanse, coś się tutaj ujawni, jakiś etap się zamknie. Być może Wy dojdziecie do jakichś w cudzysłowie rewolucyjnych wniosków, że nie chcecie przykładowo oferować usług za godzinę, tylko skalowalne, albo że w ogóle już nie chcecie robić nadgodzin, bo macie dość, bo już ten komfort życia, który macie, Wam wystarczy. I tutaj może się pojawić zamknięcie jakiegoś etapu, zamknięcie też być może jakiegoś źródełka finansowego, ale jednocześnie przetransformowanie jakiegoś poglądu, przeformułowanie czegoś. I to otwiera właśnie jakiś nowy emocjonalny początek. Być może Ty, droga wago, też po prostu po tym intensywnym początku miesiąca stwierdzisz, że coś Ci się od życia należy i troszeczkę bardziej pozwolisz sobie na emocjonalne tutaj zakupy, na zaspokajanie jakichś swoich zachcianek i przyjemności. Natomiast mimo wszystko warto tutaj jednak trzymać rękę na pulsie, żeby za bardzo w cudzysłowie nie popłynąć. Ponadto też te tematy finansowe pod koniec miesiąca mogą w ogóle więcej emocji wzbudzać. Być może te transformacje, te przeformułowania coś tutaj pokażą, ujawnią, trzeba się będzie jakimiś emocjami zaopiekować. Natomiast całościowo, no, patrząc na te karty, mam poczucie, że tutaj możecie też chcieć dedykować środki na coś, co będzie dla Was w jakiś sposób karmiące. Tak to wygląda i spójrzmy na wyzwania. Piątka mieczy, as mieczy, szóstka monet. Droga wago, tutaj w wyzwaniach karty proszą o uważność, po pierwsze w komunikacji, bo być może będziesz przyjmować jakieś błędne założenia w komunikacji, ta komunikacja przez to będzie bardziej ostra, jakoś bardziej odcinająca i potem trudno będzie wyciągnąć rękę na zgodę.
Więc tutaj mamy jeden scenariusz. Drugi scenariusz natomiast dotyczy podpisywania nowych umów. Kochani, bardzo uważnie te nowe umowy weryfikujcie, bo one mogą się dla Was okazać mniej korzystne niż byście chcieli. To są dwa takie podstawowe przesłania z tych kart, więc komunikacja, uważność w komunikacji i uważna analiza dokumentów. I patrząc na te karty pojedynczo, ten początek miesiąca w piątce mieczy wnosi jakiś brak jasności też. To, że tutaj coś może być inaczej niż sobie zakładacie, właśnie w szczególności przy ustaleniach, przy umowach, więc tutaj warto dwa razy się zastanowić, co ja na dany temat myślę, czy mam jakieś założenia. Warto dopytywać, warto brać, kochani, rzeczy na piśmie, żeby można było na spokojnie do danego tematu wrócić, bo tutaj jest taka energia oszustwa, mylnych założeń, więc warto zabezpieczyć swój najlepiej pojęty interes. I w środkowej części miesiąca mamy asa mieczy, więc tutaj po pierwsze mogą pojawiać się właśnie jakieś cięte słowa. Być może na fali tej przepychanki z początku miesiąca padnie coś takiego, nad czym trudno będzie przejść do porządku dziennego i wagi się troszeczkę tutaj z kontaktu wycofają. Ponadto mogą się też pojawiać jakieś nowe umowy, które mogą być problematyczne i ten as mieczy jako nowa umowa to może być też aneks do umowy przykładowo najmu, aneks do umowy czynszu ze spółdzielni, coś, co też jakoś może wpływać na Wasze finanse, tak że Wy będziecie tutaj musieli wyskoczyć z jakiejś dodatkowej kasy, dać więcej, więc uważajcie i w ogóle monitorujcie szczególnie w tej środkowej części miesiąca wszelkiego rodzaju formy dokumentowe, łącznie z jakimś rozliczeniem właśnie P I T u, bo tutaj mogą być pomyłki, więc sprawdzajcie, czy faktycznie wszystko jest wypełnione tak, jak ma być, czy wszystkie strony są podpisane, czy to jest właściwy formularz, bo te formy dokumentowe mogą być jakoś problematyczne. Szczególnie, że właśnie w tej środkowej części miesiąca planety jeszcze częściowo będą w retrogradacji i tutaj może być trochę zamieszania przy papierach. I pod koniec miesiąca mamy szóstkę monet, więc tutaj z jednej strony, tak jak powiedziałam, może być Wam ciężko wyjść z jakimś hojnym gestem, z taką inicjatywą, żeby się tutaj pogodzić, wyciągnąć do kogoś rękę. Z drugiej strony też, kochani, uważajcie w finansach, żeby nie popłynąć, nie przeszarżować. I też te karty jeszcze mi podpowiadają, droga Wago, żebyś dbał i dbała o równowagę w dawaniu i braniu, żeby nie było takiego poczucia, kurczę, inaczej to miało wyglądać, na coś innego się umawialiśmy. Więc tutaj, kochani, postarajcie się zadbać o tą równowagę w dawaniu i braniu, ustalić szczegóły najlepiej na piśmie. Tak to wygląda.
Kochani, wielkie dzięki za obejrzenie tej prognozy. Jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, skrobnijcie komentarz chociażby symboliczny, bo pomaga mi to rozbudowywać kanał. A jeżeli nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. I jednocześnie, jeżeli to oglądasz i masz poczucie, że potrzebujesz indywidualnej prognozy czy odpowiedzi od moich kart, to zapraszam do konsultacji oferty na stronie internetowej. Jest tam szeroka gamma rozkładów, zarówno rozkładów na miłość, na przykład na miłość dla singla, jak i rozkładu partnerskiego, który pozwala lepiej zobaczyć, jakie mamy blokady i obszary do przepracowania oraz możliwy rozwój tej konkretnej relacji. Jest rozkład urodzinowy, a jeżeli jesteś osobą, która lubi rozmawiać, to też jest opcja wykupienia konsultacji indywidualnej, gdzie się zdzwaniamy i ja na bieżąco stawiam karty i odpowiadam. Jest też możliwość zajrzenia w poprzednie wcielenia. Ta oferta jest bardzo bogata, jeżeli macie do niej pytania albo chcielibyście uzyskać rabacik na rozkład urodzinowy, to też, kochani, zapraszam do kontaktu. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnej prognozie. Cześć!